Witajcie, kochani. <laughs> E, chciałem się z wami podzielić takimi moimi przemyśleniami, moim rozumieniem mm, słów, które braciszek Jeszua wypowiedział, ukochany brat. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I z tym nie wiedzą, co czynią, chodzi o to zapomnienie. I Chrystus w tych słowach odnosi się bezpośrednio do, do Boga, który jest w każdym z nas. Do tej świadomości jedynej prawdy. I poprzez te słowa On nie zwraca się do jakiegoś Boga w niebie, On się zwraca do Boga w każdym człowieku, we mnie, w tobie. I to jest tak, jakby Bóg mówił sam do siebie w podzieleniu, po to, żeby <clears throat> obudzić tego Boga z tej świadomości, która zapomniała o sobie, że jest w istocie źródłem, jest w istocie Bogiem. I hmm, i <laughs> Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. W tych słowach chodzi o to, aby odczyń, odczynić tą, tą wiarę w poczucie winy, żeby przebudzić tą część w każdym człowieku, tą jedność, gdzie nie ma poczucia winy. Bo właśnie w tych słowach o to chodzi, żeby uzmysłowić sobie, że nie ma czegoś takiego jak poczucie winy i że cokolwiek byśmy tutaj na ziemi robili z umysłu i z tego wszystkiego, czym ten umysł jest, nie oceniali siebie i za tą oceną, żeby nie powstawało poczucie winy. I w tych słowach tylko o to chodzi, aby odczynić tą wiarę w poczucie winy. I Chrystus zwraca się do Boga, którego ma pełną świadomość. Ja i Ojciec to jedno. I to ja i Ojciec to jedno może powiedzieć każdy z nas. Każdy, bez wyjątku. I tylko chodzi o to, o poczucie winy, które jest wymysłem ludzkiego umysłu, wymysłem podzielenia, zapomnienia tego, kim naprawdę jesteśmy. Przestać siebie obwiniać za cokolwiek, bo cokolwiek jest przeszłością. Cokolwiek jest przeszłością. Co się wydarzyło, to się wydarzyło. I totalnie bez sensu jest oceniać siebie za to, a tym bardziej wprowadzać w poczucie winy. Poczucie winy to jest zaprzeczenie obecności Boga w tu i teraz, obecności źródła, obecności prawdziwego ja, obecności sprzed tego ja, bo tylko ja może wypowiedzieć, że ja i Ojciec to jedno. Um, tutaj od razu mi się przypomina kiedyś rozmowa ze Świadkiem Jehowy i, i, i powiedziałem mu to, um, że Chrystus wypowiedział słowa: ja i Ojciec to jedno. I Świadek Jehowy powiedział mi: w działaniu, w działaniu.
A czymżeż jest to, jest to działanie? Działanie to jest to. To wszystko. To jest wszystko. To ciało. To jest działanie, to jest poruszanie się. To jest działanie. A nie praca, ciężka praca. I w tych słowach też w działaniu odnosi się też do tego, że kiedy jesteś świadomy tej obecności, gdzie nie ma poczucia winy obecności Boga, cokolwiek byś nie robił z tą świadomością, to jest właśnie działanie Boga. Działanie Boga w przestrzeni, gdzie działanie w ogóle istnieje, czyli w tej przestrzeni, gdzie wszystko działa, porusza się plus minus, akcja, reakcja. I to też On wyraził tymi słowami to, że wszystko, co On czyni, jest połączone ze świadomością tego, że ja i Ojciec to jedno i cokolwiek bym nie robił, robi to Bóg w działaniu, czyli tymi rękami, tymi słowami, tym ciałem. I skoro Bóg to robi, to nie ma poczucia winy. Totalnie nie ma poczucia winy. To jest tak, jakby Bóg sam siebie obwiniał za to, że sam siebie wykreował w tym ciele i, i w tej przestrzeni. I że poczucie winy to jest absurd. Absurd, w który uwierzyliśmy i ciągniemy to z pokolenia na pokolenie. Zobaczcie, kiedy spróbujemy doświadczać rzeczy, doświadczać życia bez poczucia winy i bez oceny, spróbujcie. Spróbujcie spojrzeć na wszystko, na każde doświadczenie, co jest dookoła, właśnie z tą neutralnością, bez oceniania dobro i zło. Po prostu samo bycie, samo bycie, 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 bycie. Wszystko się po prostu wtedy wydarza i nie ma miejsca na coś takiego jak poczucie winy. I tyle. I tyle. Ojcze, wybacz im. Czyli Ojcze, który jesteś we mnie, Wybacz mi, czyli w tym wybacz mi jest odczyń to poczucie winy. Uświadom sobie, że jesteś miłością, bezwarunkową miłością, skoro ja i Ojciec to jedno. A w bezwarunkowej miłości nie ma potrzeby wybaczać, bo nie ma czego wybaczać. Bo nie ma po prostu czego wybaczać. Wybaczenie jest nic innym jak po prostu podzieleniem, oddzieleniem i zaśnięciem. Zaśnięciem w zapomnieniu, czym się jest. Czym, kim, co. I wcześniej nagrywałem film o tym, że tu chodzi o to pytanie. I okej, zadajemy sobie dalej to pytanie. Choć w gruncie rzeczy to zrozumienie, spełnienie przyjdzie, kiedy przestaniemy sobie zadawać pytanie. A kiedy możemy sobie przestać za- zadawać to pytanie? Kiedy zaczynamy patrzeć na tą rzeczywistość bez oceny. Przyjmować ją taką, jaką jest i z tego punktu obecności swojej, tego jestem, po prostu rozglądać się. I kiedy nie oceniasz, jesteś z tej świadomości jestem, pojawia się ta wdzięczność za sam fakt, że jesteś. I wdzięczność jest niczym innym jak jedną z odsłon bezwarunkowej miłości. I pojawia się wdzięczność za siebie, że jestem tu, i wdzięczność za wszystko, co jest dookoła, za każde doświadczenie. Bo w każdym doświadczeniu możesz siebie przejrzeć. I żeby siebie dostrzec w każdym doświadczeniu, to trzeba wyjść poza oceny, bo jeśli będziemy patrzeć ocenami, będziemy się porównywać, porównywać i, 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 a w porównywaniu i w ocenach następnym krokiem jest poczucie winy. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze, przypomnij sobie w tym ciele, które zapomniało, że nie ma co wybaczać. Że nie ma co wybaczać. I że nie ma czegoś takiego jak poczucie winy. Jest taka przestrzeń, cały czas obecna, bez poczucia winy.
Spróbuj wejść w tą przestrzeń, odnajdź to w sobie, odnajdź sobie tą przestrzeń po środku, pomiędzy plusem i minusem, tu gdzie jest serce. Odnajdź sobie tą przestrzeń w tu i teraz. Bez oceny, bez poczucia winy. I przyjrzyj się świadomie tej przestrzeni, którą w istocie ty jesteś, którą w istocie jam jest. I tyle. I tyle. I to w zupełności wystarczy. To w zupełności wystarczy. I to takie krótkie przemyślenie. Nie będę się więcej na tym rozwodził, tylko zachęcam do tego, żeby zerkać w siebie, zerkać w środek swojego serca, pod te wszystkie oceny, pod tym, co myślimy, czym jesteśmy, kim jesteśmy, pod to pytanie. Niech to pytanie przestanie na moment, zostanie odłożone na bok do literatury. Po prostu bądź, bądź, bądź. I zobacz, czy tam w tym byciu, w tym czystym byciu, czy tam jest w ogóle poczucie winy. <laughs> No. Zerknij tam. Zerknij, zerknij, zerknij. Yy, no. I zerknij tam. W środku siebie. W środku, w środku siebie, w szczerości ze samym sobą. W całkowitej, absolutnej szczerości ze samym sobą. I sam sobie odpowiedz na to pytanie, które w istocie nie jest pytaniem, a jest tylko zauważeniem. Zauważeniem tej przestrzeni. Przestrzeni bycia. I niech to następne, że ja i Ojciec to jedno w działaniu będzie. Czyli bądź obecny z każdym krokiem we wszystkim, co robisz, w tym poczuciu obecności, w tym poczuciu tej przestrzeni, bez oceny, bez poczucia winy. I w ten sposób po prostu wybieraj, wybieraj doświadczenie, wybieraj, decyduj, płyń, baw się z tą prawdą, z tą obecnością. Tak, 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 tak. <laughs> Zachęcam, zachęcam, sam tego doświadczam. Yy, i, i ten, no. I to by było na tyle. Króciutki filmik, mam nadzieję. Nie patrzę na minuty, ile leci. piętnaście minut. Może wytrwaliście. Eee, jeśli wytrwaliście, to kochani, przede wszystkim Zapraszam, żeby zasubskrybować ten kanał Lot Sokoła, gdyż e, chcę dzielić się i więcej i, i, i będzie się pojawiało więcej treści. E, I po prostu wystarczy zasubskrybować i tyle. Jak Ci się podoba, czy się nie podoba, wiesz co robić. E, I tyle. I tyle, i tyle, i tyle. I do zobaczenia w doświadczeniu. <laughs> Do zobaczenia w doświadczeniu. No. Hm. Dziękuję. <laughs>